Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba, a gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha, lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie mnie i przekonajcie się, duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby, wziął i spożył przy nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysły, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jeruzalem. Wy jesteście świadkami tego. Uczestniczymy dziś w pierwszym spotkaniu zmartwychwstałego Jezusa z gronem Jego uczniów. Widzimy to grono pełne wątpliwości, lęku, niewierzące. A więc Pan przychodzi, aby dokonać niejako powtórnej ewangelizacji tych ludzi. I w ten sposób też nam, swojemu Kościołowi, objawia jakiś bardzo konkretny model ewangelizacji i w makroskali wyjścia do tego świata, do społeczeństwa, w którym żyjemy, i w mikroskali naszych bardzo konkretnych, codziennych relacji, może nawet także tych domowych. Zaczyna od rzeczy bardzo prostej, od dobrego słowa, od zwyczajowego pozdrowienia, szalom, pokój. A potem pokazuje im swoje rany, nie jako wyrzut. Zraniony nie przestaje kochać, zraniony nie ucieka, zraniony nie chowa się.
A potem prosi ich o coś do jedzenia. A więc staje przed nimi także jako potrzebujący. Nie jako ten jedynie, który przychodzi dawać, pouczać, kto by patrzył z góry, ale jako ten, który potrzebuje, który pragnie coś otrzymać, który wie, że ma od nich coś do otrzymania. Że oni mają coś, czym mogą go obdarować, ci, do których przyszedł. Dopiero potem jest miejsce na głoszenie słowa. Dopiero potem zaczyna do nich mówić o pismach proroków, Mojżesza, o psalmach, które się na nim wypełniły. I wreszcie nie kończy na owym wykładzie z pism, na przypomnieniu im, jakie słowo Boga było o nim dane, jakie słowo Boga na nim się wypełniło, ale daje im i zleca im i powierza im misję. Ukazuje im zadanie, które jest przed nimi, które oni mają do spełnienia, do spełnienia którego są potrzebni, które się nie wydarzy, jeśli się go nie podejmą. Wy jesteście świadkami tego. Tak wygląda Jezusowa ewangelizacja wątpiących, wylęknionych, niewierzących uczniów. Jest nam w niej dany jakiś model ewangelizacji świata, społeczeństwa i tej ewangelizacji, która ma się dokonywać w naszych codziennych, najzwyklejszych, choćby i domowych relacjach. Dobre słowo, rana, której nie boisz się pokazać. Potrzeba. Odkrycie tego drugiego jako kogoś, kto może cię obdarować. Głoszenie Słowa Bożego i misja, którą powierzasz, do której zapraszasz. Amen.